No witam, witam w tą piękną sobotę. Dzisiaj zapowiada się wspaniała pogoda, około piętnastu szesnastu stopni ma być maksymalnie. Ale nie o tym chciałem dzisiaj rozmawiać, na pewno nie o pogodzie. Dzień kontry, czyli kontra Bolimowska, około sto czterdzieści kilometrów. Zapowiada się naprawdę fajny wyścig w tych warunkach. Powinno być też sucho. Na kilka dni przed imprezą poznaliśmy kilka szczegółów, jeśli chodzi o samą trasę. Będą też jakieś drobne konkursy podczas wyścigu. Jeśli chodzi o trasę, no to podobno pierwsze czterdzieści kilometrów ma być takie bardziej techniczne, mm, wymagające. Dopiero później, e, zaczną się jakieś fajniejsze szuterki, bardziej takie przelotowe sekcje, z tego co zrozumiałem. Zobaczymy, dlatego nie będę na pewno na początku jakoś mega cisnął, tym bardziej jeszcze w butach S P D, nie chciałbym się gdzieś wy-, wywalić. E, są też mm, podczas wyścigu jakieś trzy konkursy. Mnie w zasadzie jeden zainteresował, e, czyli konkurs, który polega na tym, że ten, kto końcówkę przejedzie najszybciej, wygra tam jakąś nagrodę. Mówiąc końcówkę, no to chyba sto dwudziesty czwarty kilometr, a sto trzydziesty szósty. Czyli od stu, od stu dwudziestego czwartego do końca trzeba po prostu pocisnąć. No ciekawe, bo większość osób będzie pomęczona, a tu jeszcze, mm, będzie trzeba przycisnąć, jak chciałoby się wygrać. Może spróbuję, jeśli oczywiście moje siły pozwolą. Mm, czuję się naprawdę spoko. E, ostatnie dwa trzy dni to w zasadzie nic nie robiłem, chciałem się dobrze zregenerować. No wczoraj niestety tylko pracowałem do końca, e, dnia, do dwudziestej pierwszej, dlatego na sen nie zostało dużo czasu.
Ale nie ma tragedii. Jak już ruszę, to w zasadzie spać mi się nie będzie chciało. Rozbudzę się na pewno. Niedaleko mam, bo łącznie siedemdziesiąt jeden kilometrów na start. Dlatego może już,
Za pięćset metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
dlatego może już przenieśmy się na ten start. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszli! Uciekać, uciekać! Śmiało, śmiało! Witia! Dawaj!
Brawo! No i ruszyliśmy. sto czterdzieści kilometrów. Niecałe. Troszkę już marzłem na starcie, ale zaraz się rozgrzeję.
ósma czterdzieści pięć start. Pierwsze czterdzieści kilometrów trzeba się trochę przemęczyć, a później powinno być ładnie, tak jak mówiłem. Szósty kilometr. Moja grupa wyrwała do przodu. Strasznie cisną od początku. Start był co pięć minut w małych grupach, chyba około dziesięciu osób. Już się rozgrzałem, tu było zimno. O, teraz na asfalciki wyjeżdżamy. Będzie można troszkę podgonić ekipę. Może się nawet przykleję do tego gościa troszeczkę. Tutaj warto też wspomnieć, że jest to pierwsza edycja tej imprezy Kontry Bolimowskiej. Robią to chłopaki od Baltic Bike Challenge. Też kiedy chciałbym wystartować. Pierwszą glebę teraz zaliczyłem na piachu. Nie zdążyłem się wypiąć. Troszkę spanikowałem, ale było miękko. Zobaczymy, co dalej.
Mała aktualizacja. dwudziesty czwarty kilometr. Pora na żel. Na razie mi się, na razie mi się słabo jedzie. Dużo jakichś nierówności w lasach. Rzeczywiście mieli rację, że te pierwsze kilometry będą bardziej techniczne. Jeszcze boję się takich sypkich terenów, gdzie jest dużo piachu, ze względu na S P D. Na razie jedno co zauważyłem, to wszyscy mnie wymijają. Jeszcze chyba nikogo nie wyprzedziłem. Kurde, trzeba to zmienić w końcu, bo jest niedobrze. czterdziesty szósty kilometr. Strasznie wieje, ale jest fajnie. No, na razie traska zrobiła się szybka. Mamy czterdziesty ósmy kilometr. Średnia teraz prędkość, czy chwilowa taka, to trzydzieści na godzinę. A średnia wyścigu to dwadzieścia jeden i jeden. No ale tam nie dało rady szybciej jechać. Już ja się tak cykam trochę w terenie.
Może teraz trochę nadgonimy. Na razie jeden bidon poszedł na te czterdzieści osiem kilometrów. sześćset pięćdziesiąt mililitrów, trochę za mało. Mam jeszcze drugi, taki sam. Pit stop będzie na chyba dziewięćdziesiątym pierwszym kilometrze. I teraz pytanie, czy na tym bidonie dojadę, czy gdzieś po drodze uzupełnię wodę. No zobaczymy. Na razie się coraz bardziej gorąco robi. Coraz ładniejsze szuterki się pojawiają, ale też pojawia się u mnie przedbombie. Jakoś powolutku z sił opadam. Na szczęście za jakieś piętnaście kilometrów jest pit stop. Mam nadzieję, że tam coś zjem i oczywiście uzupełnię płyny, bo jak nie, to pewnie będę musiał się w sklepie gdzieś zatrzymać. Coś zaczyna mi się właśnie źle kręcić. Chyba dłuższa przerwa jest potrzebna, bo jak na razie, jeśli chodzi o ten rok, to już mam na ten moment swój najdłuższy dystans. siedemdziesiąt sześć kilometrów. Organizm jeszcze nie przyzwyczajony. Traktuję ten wyścig jaki, jako taki sprawdzian po mojej przerwie zimowej i taką rozgrzewkę przed innymi imprezami. Dogoniłem. O kurde.
No dobra, uzupełniłem płyny. Coś tam pojadłem, tylko jeden rodzaj ciastek był. Ale lepszy to niż nic. Został mi tylko jeden taki mus, chyba taka owsianka. No i na tym już muszę w zasadzie dojechać. O. dziewięćdziesiąty kilometr. O. Brawo. Ta. Dobra, jakieś inne ujęcie niż z klatki. sto dwudziesty trzeci kilometr. Czyli w zasadzie końcóweczka już. Ale taką już mam bombę. Chyba za mało jadłem jednak. Za mało jedzonka wziąłem. I troszkę mnie szyja boli. Muszę bardziej powzmacniać chyba kark, bo dzisiaj jakoś strasznie właśnie, strasznie mi dokucza. Ale już kawałeczek został. Jeszcze chwilę sobie postoję i lecę dalej. Ach. No teraz już w zasadzie nie ma jakichś technicznych kawałków. Raczej takie szuterki premium, asfalty. No teraz spoko się jedzie. Dobra, lecę na metę.
Grazie.
O, e, fajna, tylko bardzo wietrznie.
Jak traska?
Tak, straszne wiatry były.
Wiecznie jednak? Ale co, na, na powrocie, tak? Zmęczyłeś się?
E, nie, ogólnie e, przez całą trasę gdzieś tam e, były takie odcinki, że strasznie wiało. I to naj...
Gratulacje.
Dziękuję. I to najbardziej właśnie męczyło tak naprawdę. A tak to fa- fajne szuterki. O, takie premiumy. E, świetnie. Ja już spakowany w samochodzie. Właśnie wróciłem z mety. Kilka słów ode mnie o wyścigu. E, początek, te pierwsze czterdzieści kilometrów takie było mocno, znaczy może nie mocno, ale techniczne. Były takie gorszej jakości e, jakieś drogi. Mm, później zaczęły się już fajne szuterki, jakieś fajne asfalty. Koło osiemdziesiątego dziewięćdziesiątego kilometra e, z kolei był taki singielek e, gdzieś przy rzece z jakimiś takimi mm, wzniesieniami się jechało. Musiałem tam nieraz z roweru schodzić. Ja szczerze mówiąc, e, jeżdżąc, jak jeżdżę na gravelu, to nie lubię takich technicznych przejazdów. Bardziej wolę jakieś utwardzone ścieżki. Tutaj akurat było takie urozmaicenie. Obstawiam, że niektórym to się może podobać. Mi akurat tak nie do końca. No ale też rozumiem jakieś tam założenia takiej trasy, że pewnie ktoś, kto układał tą trasę, chciał ją urozmaicić, żeby też nie było nudy. No i rzeczywiście tam no, nie było nudy. Nieraz tam musiałem też iść z rowerem, bo się kurczę bałem na przykład tam zjechać, nie? Mm, traska tam sto trzydzieści sześć kilometrów liczyła. No świetne te szuterki premium były, kurczę, i było ich naprawdę masa pod dostatkiem. Można było tutaj fajne prędkości rozwijać. No moja średnia akurat pozostawia <laughs> wiele do życzenia, średnia prędkość. No ale ja to jestem taki półkolarz, amator. Moje prędkości nie są mm, zadowalające. Może kiedyś to się zmieni, zobaczymy, jak się bardziej przyłożę do treningów. Organizacja, no tutaj w zasadzie wszystko ok. Na starcie nie było jedzenia, nie było chyba też nic do picia, ale z tego co słyszałem, e, chyba miała być kawa i herbata, ale ja tego nie widziałem. Tak więc no tutaj się nie będę wypowiadał na temat picia. E, W, w trakcie trasy był jeden pit stop, ale to tam były tylko ciastka i woda i izotoniki. No i pod koniec na mecie oczywiście był hamburger, bardzo dobry, mega mi smakował. Piwko zero procent.
e, i, e, smakowe. E, no i też chyba kawa, herbata, mm, podobno. Ale tutaj to wiecie, nie ma co wybrzydzać, bo też opłata startowa była niska. Moim zdaniem i tak dosyć dużo jakby każdy zawodnik, e, dostał. No, oczywiście po namecie medal, nawet fajny. No i zestaw wlepek plus czapeczka jeszcze tutaj jest. Mm, przyda mi się do kolekcji, bo już mam naprawdę masę tych czapeczek. Takiej jakby czerwonej to mm, jeszcze nie miałem. Ogólnie impreza bardzo fajna. Jak ktoś chce tak jak szybko pojeździć po fajnych szuterkach, e, z jakimiś drobnymi atrakcjami mm, na trasie, no to kontra jest na pewno dobra. Mm, Obstawiam jedynie, że tacy, takie osoby, które jakby z szosy się wywodzą, mogą się trochę denerwować, bo jednak tych techni-, technicznych odcineczków coś tam było. Mm, Tutaj jeszcze co do samego wyścigu, to najgorszy był wiatr. E, przez cały jakby, przez cały czas, raz był mniejszy, raz był większy, ale był non-stop. To było trochę męczące już. Pogoda moim zdaniem była idealna, bo nie było ani zimno, ani ciepło, tak więc naprawdę świetnie mi się jechało. No i co? Chyba tyle na dzisiaj. Jeśli relacja Wam się podobała, zostawcie łapkę, może jakiś komentarz. Ja dzisiaj takich więcej ujęć chyba w, w relacji jest, e, mniej jakichś pogadanek. No i co? To tyle, na razie.